Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot. Zapraszam Strzelczyki na czytanie, co jest przed Wami ukryte na czas pełni sierpniowej do kolejnej pełni w miesiącu wrześniu. Czytanie na miesiąc, moi drodzy, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o włączeniu subskrypcji i dzwonka, by być na bieżąco, żeby nie przeoczyć żadnego czytania na czas. Nie zapomnijcie też kliknąć łapki w górę i pozostawić komentarza pod filmem, bo to właśnie na podstawie ilości łapek w górę pod filmem z poprzedniego miesiąca jest ustalana kolejność czytań na następny miesiąc. Tak więc warto klikać łapki w górę i otrzymywać czytania wcześniej. Zaczynamy i zobaczymy, co dla strzelców. <clears throat> Co jest przed Wami ukryte, co osoba ukrywająca zamierza, do czego to prowadzi, jaki daje rezultat i jaka rada dla Was na tą sytuację. Strzelczyki. Moi drodzy, zatem patrzymy, co jest przed Wami ukryte. Mag. Co osoba ukrywająca zamierza. Rycerz kielichów. I moi kochani, do czego to prowadzi, jaki daje rezultat? 7 buław. Jaka rada na tą sytuację? Król mieczy. I w tle mamy 9 buław, mamy arcykapłana, ósemkę kielichów, króla kielichów, cesarzową, 7 mieczy. Okej. Okej. <clears throat> Moi drodzy, no ktoś ma bardzo ciężko, ukrywa, że ma ciężko, że mu trudno, że jest przytłoczony, przeciążony, osoba przytłoczona, przeciążona albo życiem, albo obowiązkami, albo zobowiązaniami, albo wszystkim naraz. Moi kochani, no ktoś już ma dość i tak nie wierzy do końca, że wytrzyma, a jeżeli wytrzymuje, to tylko dlatego, że no, korzysta już z zapasu sił. I co ta osoba ukrywa? Mamy kartę maga. Moi kochani, mógłby tutaj ktoś troszeczkę zabawić się w takiego Kasanowa. Osoba mogłaby ukrywać, no właśnie, troszeczkę fakt, że robi <clears throat> pewne rzeczy dla własnych korzyści. To jest tak, jakby ktoś składał Wam propozycję, ofertę relacji, związku, znajomości i przedstawiał inne argumenty niż przedstawiał argumenty używając innej argumentacji do określenia swojej motywacji. Tu chodzi o to, że motyw tej osoby może być zupełnie inny. Może chcieć po prostu odnieść korzyść, czyli zrobić coś dla własnej korzyści, ale może to tłumaczyć, że tak naprawdę to jest na korzyść dla Was, albo że tak będzie razem na Waszą korzyść. To jedno. Ale moi kochani, no, to jest może do, wiecie, do nielicznej ilości z Was, że ten mag będzie tutaj taką osobą, która będzie chciała zaimponować, zrobić wrażenie, ale stworzy też taką, no niestety pewną iluzję siebie. Więc tu może ktoś ukrywać, że będzie naprawdę używał wszelkich talentów, wysiłków, predyspozycji, doświadczeń, żeby zrobić wrażenie, żeby zaimponować, żeby się dobrze sprzedać. Trochę to tak wygląda. I kochani, po to będzie to wszystko robione, żeby dostać to, co ta osoba chce. Więc jeżeli chce Was, to okej. No tylko trzeba by jeszcze się dowiedzieć, co tą osobę motywuje do tej relacji, do tego związku, do tej znajomości. Co jest tą prawdziwą motywacją. Bo moi kochani, to się oczywiście no, tej osobie zapewne uda, bo ma silną osobowość, jest atrakcyjna, przewodzi też, jest liderem. I moi drodzy, tutaj ktoś może też ukrywać, że zamierza eksperymentować właśnie w relacjach, w miłości. To jedno. To w sytuacji, w której wy jesteście z kimś i nie chodzi o nikogo innego, tylko właśnie o tą waszą osobę, tak? Że no, rzeczywiście tak mogłoby być. Moglibyście też poznać osobę, która chce się do was zbliżyć lub poznaliście kogoś, kto chce zbliżyć się do was bardziej. Chce przezwyciężyć pewne problemy w waszej relacji, a jeżeli jesteście razem, no to właśnie w istniejącej relacji chęć przezwyciężenia relacji, chęć przezwyciężenia problemów. Tylko moi kochani, tutaj ktoś chce wejść na bardzo, no, że tak powiem, na wyższy etap, chce rozwoju relacji, chce przejść na nowy etap w relacji. Tu jest właśnie taka chęć pójścia do przodu. I moi kochani, no ktoś mógłby ukrywać, że i ma do was silny pociąg, i ma właśnie, jest to przyciąganie, jest to pożądanie. Tu jest chęć bycia, tak, z wami. Wszystko fajnie, bo faktycznie, wiecie, u niektórych to w sumie mag nie jest negatywną postacią, tak? To jest postać tak naprawdę neutralna, bo To może być w ogóle osoba spod znaku bliźniąt. Tylko trzeba, wiecie co, dobrze rozeznać, dobrze tą osobę rozpoznać, zrobić właściwe rozpoznanie oczekiwań, czym ta osoba się motywuje do tej relacji, do tego związku, o co jej tak naprawdę chodzi, jaką jest osobą w relacji, w związku, właśnie jak widzi relację, związek z drugą osobą, żebyście wy mieli obraz, no właśnie tego, co również sami chcecie, to znaczy, żebyście mieli przed wejściem na wyższy etap tej relacji odpowiedź i obraz tego, czy ta osoba chce tego samego w relacji, co wy. Czy dla tej osoby relacja czy związek oznacza to samo, co dla was. Wiecie, żeby tutaj nie było tych różnic, żeby się nie okazało, że jest spora różnica, tak? Albo że ktoś chce, no właśnie, tej relacji, czy tej znajomości z wami, czy tego związku, bo ma z tego korzyść. Nie wiem, bo na przykład wy coś komuś ułatwicie, wy w czymś tej osobie pomożecie, a nie wiem, czy w biznesie, czy zawodowo, czy materialnie, czy ta osoba zyska dach nad głową, czy zyska jakieś koneksje, czy może dzięki wam, nie wiem, zyska wasze poparcie w czymś. Ewentualnie właśnie być może będziecie przez jakiś czas, nie wiem, utrzymywać tą osobę, albo wy na przykład dajecie z siebie więcej materialnie w tej relacji niż ta osoba, tak? No, mogą być tutaj różnego rodzaju różnice, których na początek wy możecie nie dostrzegać, tylko możecie trochę być zauroczeni, zafascynowani tym, że ta osoba tak bardzo chce was i czegoś od was. Więc musicie się dowiedzieć, dlaczego tak bardzo was chce i co ta osoba tak naprawdę od was chce. Bo co ta osoba zamierza? Zamierza, kochani, no właśnie, złożyć ofertę. Mamy rycerza kielichów. Zapraszać na randki, na spotkania. Tak, bardzo ta osoba chce. Chce was adorować, chce się zaangażować. Znaczy, osoba może mieć lęk przed zaangażowaniem uczuciowym, ale nie musi. Ale będzie bardzo, kochani, was idealizować. No, będzie zauroczona. Być może ktoś odmieni się tutaj. No, bo jest to tak naprawdę, co zamierza, odmienić się za sprawą uczucia. Więc jeżeli to uczucie do was jest prawdziwe i szczere, to może nastąpić taka odmiana w tej osobie za sprawą uczucia. Mogą być oświadczyny, może być tutaj, no może się ktoś oświadczyć, no może was zaskoczyć, zdziwić, ale może tak być, że tu się może ktoś, moi drodzy, wam strzelczyki oświadczyć. Trochę oderwie was to od rzeczywistości, od rzeczywistych spraw, no, ale tak to trochę wygląda. Słuchajcie, co ta osoba mogłaby jeszcze zamierzać w tym rycerzu kielichów? Mogłaby zamierzać poprawić swoją sytuację materialną, spłacić zobowiązanie, zadłużenie kredytu. Ta osoba jakby zmierza w kierunku postępu w realizacji też swoich planów zawodowych, żeby otrzymać jakąś propozycję biznesową. Nie wiem, może to od Was ma tą propozycję otrzymać, albo Wy macie ułatwić tej osobie otrzymanie jakiejś propozycji biznesowej. Może podpisanie jakiejś umowy albo zdobycia, nie wiem, <clears throat> jakiegoś partnera biznesowego, jakiejś pracy, trudno powiedzieć.
W każdym razie no, może to być związane i z miłością, i z uczuciem, ale też z innymi rzeczami, które ta osoba może od Was chcieć i w ten sposób będzie Was no, w jakiś sposób tutaj, kochani, chciała podejść. Oczywiście to będzie dobra wiadomość, no bo czy ta osoba zaprasza Was na spotkanie, czy na randkę, czy ma dla Was jakąś ofertę, jakiś prezent, czy właśnie oświadczyny, pierścionek zaręczynowy, no wiecie, no, jeżeli bardzo chcecie i nic nie stoi na przeszkodzie, dobrze to czujecie, to zawsze możecie powiedzieć tak, prawda? No przecież zaręczyć zawsze się można, to jeszcze nie jest ślub. A w międzyczasie możecie rozeznać, tak, o co tej osobie chodzi, no nie? Bo przecież ślub, bo przecież zaręczyny to jeszcze nie ślub, zaręczyny zawsze można zerwać. Oczywiście ja do tego nie nakłaniam, nie namawiam, ale zawsze jest jeszcze wyjście, tak, że można jeszcze te zaręczyny zerwać. Natomiast oczywiście można się nie zgodzić, nie przyjąć tego pierścionka zaręczynowego i zobaczyć, jak ta osoba będzie się zachowywać, co będzie od Was chciała, czy będzie Was nadal naciskać, kiedy, na co, na jakie tematy będzie z Wami chciała rozmawiać, dlaczego Was będzie chciała naciskać. Zawsze można porozmawiać i zapytać, a czy Ty jesteś pewny, pewna swojej decyzji, dlaczego tak naprawdę się oświadczasz, zaręczasz, z czym to jest podyktowane, skąd ta decyzja. No, jeżeli na przykład ktoś wcześniej nie mówił, że Was bardzo kocha, albo że w ogóle, że Was kocha, to tym bardziej trzeba być czujnym. I nawet jeżeli kogoś znacie krótko i ktoś Wam wyznaje miłość, no to też, kochani, w takiej sytuacji nie ma jeszcze wytworzonych więzi. No jest to tym bardziej podejrzane, no czasami jest takie nagłe zauroczenie, no właśnie, nagłe zauroczenie, zakochanie, tak? Trzeba by po prostu faktycznie te parę miesięcy przeczekać, zobaczyć, czy ta osoba jest wytrwała, czy jest cierpliwa, czy nie zmieni zdania, co jest powodem, tak? Czy rzeczywiście powodem są prawdziwe uczucia tej osoby, czy ta osoba jednak chce coś innego, czy chce po prostu, oczywiście, no was też może chcieć, może być z wami w związku do końca życia, ale jakby, wiecie, żeby ta osoba nie odbierała tej propozycji, tej oferty bycia z wami jako korzyść dla siebie z jakichś względów, bo może to tak wyglądać. I teraz co wobec tego, do czego to prowadzi, jaki daje rezultat? Mamy siódemkę buław. Mamy siódemkę buław. Moi drodzy, siódemka buław mówi, że to prowadzi do, no właśnie, no nie chcę powiedzieć, że do gniewu, ale być może do wybuchu pewnych uczuć, bo owszem, to może prowadzić do tego, że ktoś będzie wytrwały i z odwagą będzie szedł po sukces, po zwycięstwo, żeby dostać to, co chce, ale może to też prowadzić do uczucia niepokoju.
albo do pewnych trudności, żeby zrealizować jakieś zamierzenia i pewne problemy. Tutaj może powstać się w ogóle nieporozumienie, więc warto się dowiedzieć, co ta osoba tak naprawdę od Was chce, bo mogłoby powstać nieporozumienie i być może ta sytuacja może doprowadzić do tego, że do Waszej relacji, do Waszej znajomości zacznie się ktoś wtrącać. Osoby trzecie, otoczenie. Nie wiem, czy ze strony tej osoby będzie się ktoś wtrącał do Waszej relacji, czy z Waszej strony, ale tu jest wtrącanie się osób trzecich. Więc tu są jakieś osoby, które będą kogoś od czegoś odwodzić, albo Was od tej relacji, albo tą osobę od Waszej relacji. I może tak być, że jest ku temu powód, tak? No, czasami powód polega na tym, że są osoby zazdrosne, są osoby zawistne, którym zależy na tym, żeby się Wam nie ułożyło. Może tak się zdarzyć. Może to być poprzez zawistne czy zazdrosne otoczenie. Moi kochani, ale może być też tak, że ta siódemka buław pokazuje w rezultacie, że to prowadzi do konieczności walki, do traktowania jako wyzwanie Was, tak? Czyli walczenie o Wasze uczucia, walczenie o Was. No, może to jest dobra droga. Zobaczymy, na co stać tą osobę, czy faktycznie jest wytrwała i czy będzie walczyć o tą relację i o Was, jeżeli naprawdę Was chce i kocha. No, o co tak naprawdę będzie walczyć? Czy o Was, czy o jakieś inne dobra? W każdym razie, moi drodzy, co jeszcze? Czasami siódemka buław mogłaby doprowadzić tutaj do jakiegoś nieetycznego postępowania, może nawet jakiejś zdrady, znaczy nie tyle zdrady, ale bardziej, no nie wiem, nie zdziwiłabym się, gdybyście odmówili tej osobie na przykład zaręczyn, jeśli to jest coś nowego, świeżego i jeszcze nie jesteście tego pewni, tego nie czujecie i odmówilibyście zaręczyn, to ta osoba mogłaby iść w kierunku zdrady rzeczywiście, ale no, gwarancji nie ma. Rada, wskazówka, wynik, przesłanie, Król Mieczy. Król Mieczy, moje drogie strzelczyki. Tu jest radą, żeby właśnie, kochani, podjąć decyzję, dokonać wyboru, czy podjąć decyzję odnośnie tej sytuacji, tej osoby, tej znajomości, czy tej relacji, kierując się logiką i racjonalnością, czyli jednak nie pod wpływem emocji i uczuć, nie pod wpływem tego, że ta osoba może Wam mówić 1000 pięknych rzeczy na Wasz temat, komplementów, a czy bardziej to będzie, jak ta osoba się czuje w Waszym towarzystwie, że Wy na nią macie dobry wpływ, że ona się dobrze z Wami czuje, że czuje się jakbyście się znali od zawsze, że czuje się swobodnie, że może przy Was wszystko powiedzieć, albo po prostu będzie mówiła, jaka to ta osoba nie jest szczęśliwa, czyli będzie się skupiała na sobie. Zwróćcie uwagę, że ta osoba się nie będzie pytała Was, a czy Ty mnie kochasz, czy ja Ci się podobam, co we mnie lubisz, czy chcesz ze mną być, albo nie wiem, nie będzie zadawała pytania Wam, co Wy czujecie, czego Wy chcecie. O, to właśnie, o to jest istotne, czego Wy chcecie, tylko ta osoba będzie ciągle mówiła z perspektywy swojej, ze swojego punktu widzenia, czego ta osoba chce, co ta osoba lubi, co ta osoba planuje, co ona chce, co będzie robić. To jest tak, jakbyście na przykład, nie wiem, mieli plany, że tu się spotykacie, randkujecie albo faktycznie tworzycie jakąś relację i sobie myślicie, no to na wakacje sobie to możemy sobie zaplanować wakacje, czy na przykład pojedziemy tu na urlop, czy tu, no dobra, pojedziemy. No dobra, jak chcesz, jak chcesz, oczywiście. A za chwilę na przykład, czy za jakiś czas ta osoba się odzywa, no a może byśmy pojechali tu czy tu. I zauważcie, że tutaj ta osoba będzie ciągle chciała stawiać na swoim, tak jak ona chce, gdzie ona chce. Tak naprawdę nie będzie się liczyła z tym, co wy chcecie. Na początku wam przytaknie, że okej, niech będzie, że może być tak, jak wy chcecie, to pojedziecie tam, gdzie wy chcecie, ale koniec końców nie pojedziecie tam, gdzie wy byście chcieli, tylko tam, gdzie chce ta osoba. Bo to jest tak, że to nawet nie będzie ta osoba was pytała, to właśnie o to chodzi, że ta osoba was nie zapyta, że a może ja bym wolał czy wolała jechać tu czy tu zamiast tu. Nie, nie będzie pytania. Zostaniecie postawieni przed faktem. Czyli wy powiecie, że chcecie tu i ta osoba wam przytaknie, okej, okej, ale ona wie swoje, bo wie, że chce czegoś innego, tylko nie powie tego od razu, tylko powie to za chwilę albo wiecie, za jakiś czas. I to nie powie wam, że nie jedziemy, może nie pojedziemy tu, gdzie ty chcesz, tylko może tu pojedziemy. Nie będzie czegoś takiego, tylko będzie, że wiesz co, zrobiłem, czy zrobiłem to, czy tamto, zarezerwowałem nam tu, czy tu miejsce, albo nie wiem, kumpela, koleżanka ma gdzieś tam, nie wiem, coś nam może wynająć, albo rozmawiałem z tą czy z tą osobą, nie wiem, na przykład mogą nam wynająć gdzieś tam jakiś domek, albo jakiś nocleg, albo jakiś hotel, albo ktoś ma gdzieś, nie wiem, pensjonat, albo gdzieś ktoś coś robi i będzie coś taniej, albo na przykład usłyszycie, że nie wiem, o, na przykład może nie będziemy jechać, nie wiem, gdzieś tam na wakacje, może sobie wypożyczymy kampera. Wiecie, to jest wszystko fajne, na przykład podróż kamperem jest super, nie? Ale tu jakby ta osoba, wiecie, może super być dla mnie, ale na przykład dla was nie jest super, tak? Czy dla innej osoby nie będzie super. Tu chodzi o to, że ta osoba was nie zapyta o wasze zdanie, czy wy chcecie tam jechać, gdzie ta osoba chce. Tylko ta osoba was postawi przed faktem, że ona chce tam jechać. Tak będzie z wszystkim w życiu tej osoby. Tak będzie z planowaniem tygodnia, z planowaniem weekendu, nie wiem, z przyjściem znajomym, z pójściem do znajomych, z imprezą ze znajomymi. To nie będzie brane pod uwagę, co wy chcecie. Wy się możecie wypowiedzieć i to wszystko, ale tak naprawdę zwrócicie uwagę za jakiś czas, że nic, co wy chcecie, się nie dzieje, nic, co wy chcecie, nie jest brane pod uwagę, nic, co wy chcecie, nie jest realizowane przez tą osobę, tylko ta osoba ciągle realizuje to, co ona chce, to, co jej się podoba.
Jedzie tam, gdzie ona chce. No jak wy nie chcecie, no to nie pojedziecie najwyżej, nie? No właśnie tutaj o to chodzi, że jak nie chcecie gdzieś jechać, to po prostu wtedy ta osoba pojedzie tam sama. To nie będzie tak, że dobrze, no to pojedziemy tam, gdzie ty chcesz. To jest tak, jakby nie było kompromisów. Ewentualnie kompromis będzie taki, że nigdzie nie pojedziecie. Ale jak nie pojedziecie nigdzie, to bądźcie pewni, że ta osoba sobie czas zorganizuje. Jak nie będzie chciała z wami siedzieć w domu, to sobie zorganizuje czas i być może i tak sobie pojedzie tam, gdzie chce jechać sama, a wy sobie siedźcie w domu. To będzie na tej zasadzie. Tutaj chodzi o takie podejście, wiecie? O takie właśnie podejście, że owszem, możecie być zapytani o to, gdzie chcesz jechać, jak chcesz spędzić czas, nie wiem, weekend, dzień, urlop, a okaże się, że i tak nie zostanie spędzony tak, jak wy chcecie, tak jak ta osoba chce. I tak będzie w waszym życiu z wszystkim. Pójdziecie do sklepu, będziecie wybierać, nie wiem, odzież, spodnie, sukienkę, buty. Wam się będzie podobać coś innego, wy będziecie chcieć coś innego, tej osobie będzie się podobać coś innego i ta osoba wam powie, że ona wam to kupi, ale to, co jej się podoba, a nie. Czy nawet będziecie chcieli sami kupić, to ta osoba wam powie, wiesz co, ale to mi się nie podoba, podoba mi się coś innego, nie? Nigdy nie będzie w tej sytuacji czegoś takiego, że ta osoba się skłania albo ku kompromisowi, albo żeby też było tak, jak wy chcecie czasami, żeby dojść do tego wspólnego mianownika, co wam się razem podoba, co wam się wspólnie podoba, a nie tylko ciągle, co ta osoba chce i tak, jak ta osoba chce. No bo możecie się poczuć w tej relacji po prostu za jakiś czas. No, nie chcę mówić, to sobie już sami odpowiedzcie w jaki sposób, skoro nic nie będzie tak, jak wy chcecie, tylko tak jakbyście ciągle robili coś, co ktoś chce, a nie możecie zrobić tego, co wy chcecie. No to jest takie trochę, to jest, wiecie, to tak jak z dzieckiem, które jest niepełnoletnie, nie? Nie może robić to, co ono chce, tylko to, co rodzice chcą, żeby robiło. To jest na tej zasadzie. To znaczy oczywiście nie zawsze, bo rodzice biorą pod uwagę to, co dziecko chce robić, nie wiem, w jakim kierunku chce się rozwijać. Tak, biorą pod uwagę, tylko mówię tutaj o takich kwestiach, gdzie trzeba podjąć decyzję, tak? Wtedy no, rodzic się nie zawsze liczy jednak z tym, odnośnie z tym, że nie zawsze będzie po tym, jak jest dziecko, tylko bardziej po tym, jak rodzic, jaką podejmie decyzję, bo uważa, że jego decyzja jest słuszniejsza. Oczywiście może mieć rację, ale nie zawsze, tak? Tu właśnie tylko chodzi o to, że to jest postawienie na swoim, realizacja tego, co się zaplanowało dla siebie, z myślą o sobie. Więc słuchajcie, no jakby nie było, jest to poniekąd egoistycznie. Ja wiem, że to tak nie wygląda, bo ta osoba w ogóle nie będzie wyglądała i pokazywała się jako egoista. Nie no, wręcz przeciwnie, no człowiek do rany przyłóż. Będzie słodzić, mówić piękne rzeczy do was, o was, tylko to będzie wszystko takie puste i bez znaczenia, bo nie będzie miało przełożenia na rzeczywistość. No bo jak przyjdzie co do czego, to wszystko będziecie robić sami, tak? Nie wiem.
Będzie osoba wolała na przykład usiąść, posiedzieć, odpocząć przed telewizorem, czy poleżeć na kanapie, czy nie wiem, popstrykać coś w telefonie, a wy na przykład przyjdziecie i będziecie, nie wiem, sprzątać w domu, nie? No to ta osoba nie będzie sprzątać razem z wami. Nie wiem, na przykład będziecie wstawiać pranie, na przykład mógłby w tym czasie, mogłaby ta osoba, nie wiem, na przykład zrobić cokolwiek innego. Nie zrobi, będzie leżeć. Nie, po prostu tak jakby, wiecie, dom to nie był domena tej osoby, tak? Że, no, widzicie, nie będzie czegoś, wy to po prostu dostrzeżecie, zaczniecie dostrzegać powoli takimi różnymi właśnie symptomami. Że ciągle ta osoba będzie tak naprawdę mówiła wam, co wy chcecie usłyszeć, będzie wam słodko mówić, ale za tymi słowami nie będą szły żadne czyny. Ta osoba będzie tylko robiła to, co jej się podoba i to, co ona chce. Nie będzie patrzyła na to, że wy możecie być zmęczeni, że wy możecie mieć ciężko. Jak, owszem, może powiedzieć, nie męcz się, nie rób tego, coś, ty daj spokój, zostaw to, nie rób tego, odpocznij sobie. Ale to nie będzie czegoś takiego, że nie rób tego, odpocznij sobie, zrobimy to razem albo zrobimy to później. Nie. Po prostu to jest odciągnięcie was od tej rzeczy, a to się samo nie zrobi, bo tego osoba tego nie zrobi. Więc powiem na przykład, żebyście tego nie robili, wy sobie usiądziecie na kanapie i będziecie siedzieć otoczeni tym wszystkim i tego nikt nie zrobi. Więc to, wiecie, to jest takie słabe, nie? No, rozumiecie, o co chodzi, że co z tego, że ty sobie możesz odpocząć, jak i tak masz za uszami, że to ty będziesz musiała posprzątać, czy musiał posprzątać, tak? Bo ta druga osoba się tego nie ruszy kompletnie, no nie. No, robi to, co ona chce. I tak w życiu każdego dnia. Z wszystkim. No, zaplanujecie jechać tu, a się dowiecie, że na przykład będziecie chcieli do swojej rodziny jechać, a się dowiecie, a ja zaplanowałam, czy zaplanowałem, że pojedziemy do mojej, nie wiem, gdzieś tam do siostry, brata albo nie wiem, do kogoś jeszcze, tak? Bo tu, bo to ma coś fajnego, bo coś żeśmy tam ustalili, bo żeśmy już to uzgodnili. O, to będzie zawsze, że już coś zostało ustalone, uzgodnione, już jest przygotowane. Tylko to będzie zawsze poza wami, poza waszą wiedzą i poza zapytaniem was o zdanie, czy wy chcecie. Bo może macie inne plany i chcielibyście gdzie indziej akurat na ten weekend, wiecie? To może okazać się naprawdę no, barierą nie do pokonania za jakiś czas, tylko no właśnie, żeby nie było za późno, więc trzeba się tutaj wcześniej na tym zastanowić. Słuchajcie, no są też takie sytuacje w tym Królu Mieczy, które mogą mówić, kochani, tutaj o czyjejś decyzji, moi kochani, żeby nie mówić w jakiś otwarty sposób póki co o swoich uczuciach w tym Królu Mieczy, żeby powściągnąć swoje uczucia, emocje, żeby postępować właśnie logicznie, racjonalnie, żeby popatrzeć na tą osobę, przyjrzeć się i dokonać wyboru w oparciu o logikę i racjonalność.
Więc jeżeli zamierzacie być wierni tej osobie, złożyć przysięgę małżeńską, to dobrze się przyjrzyjcie wcześniej, ale nie mówcie wszem i wobec tej osobie, nie deklarujcie, że już na pewno, że kochacie i tak dalej. Nie, popatrzcie na tą osobę, jaka ta osoba jest dla Was i jaka jest w tej Waszej relacji. I dopiero zdecydujecie. Bo tu, kochani, jest też pokazany u kogoś rozwód, więc być może jeśli Wy jesteście w innych związkach, z kimś innym obecnie, to dla niektórych radą będzie rozwód, tak? Być może Wasza osoba to ukrywa, że eksperymentuje w miłości, że tutaj, wiecie, że randkuje, bo mamy tu rycerza kielichów, że składa jakieś oferty, może za waszymi plecami, randek, spotkań, <laughs> albo co gorsza się komuś innemu oświadcza. No nie wiem, jeśli coś takiego ma rację, ma miejsce, no to wtedy król mieczy mówi o rozwodzie. Znaczy pokazuje, radą jest rozwiedź się, bo z tego nic na przykład nie będzie dobrego dalej, tak? Ale to jest może dla jednej osoby ta ostatnia kwestia. Moi kochani, dbajcie o siebie. Buziaczki. Pa, pa.